A coś ty mnie tu nawpuszczał, wąski? Won mnie na ląd, leszcze!
To nie są leszcze, Stefan.
A kto?
Jesteśmy młode wilki. Nowy narybek. Najlepsi w mieście.
A co oni umią, ci młodzi wilcy?
Praktycznie wszystko.
Radosław jestem. Umiem wymusić okup, ściągnąć haracz, jebnąć ze łba.
Mirosław. Gwałty na zlecenie, bez zlecenia zresztą też. Amfetamina. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
Zbigniew. Brawurowa jazda samochodem Cinquecento.
Idźcie się osuszyć, a jak się osuszycie, odszukajcie mi killera, żywego albo martwego. A ty, gwałcicielu, żebyśmy się nie rozpędzał w pobliżu mojej żony.
Ale już wziąłem double blasta, to nie wiem, co się dzieje, kurde. Kurde, pompy nie mogę wytrzymać. Siła! Nie ma lipy. Hardkorowo tutaj. Tylko biceps działa. Biceps. To robimy biceps. To inne mięśnie nie potrzebujemy. 100% mięsień. I siła. I nie ma upierdalania się.
Spotkaliśmy się już kiedyś, Geralt. Pamiętasz? Nie, kurwa, nie pamiętam.
Jeśli ktoś jeszcze chciałby zrezygnować, to ma ostatnią szansę.
O nie, nigdy się nie wycofam. Tak postępuje ninja.
Póki radość jest w nas, słońca dłoń gładzi twarz. Warto żyć, warto śnić, warto być. Póki wciąż śpiewa ptak, rzeka ma źródła smak. Warto śmiać, cieszyć się, Warto kochać.
Halo? Halo? Cześć, Badyl. No jak tam po imprezie? Fajnie było, nie? Nie, ja zostałem dłużej, wiesz, fajnie było, żeśmy z chłopakami ryby łowili w akwarium. Mhm. Prądem. Z żyrandola. Nie no, oczywiście, że nie sięgał, ale wiesz. Akwarium żeśmy podnieśli. Jeszcze dłużej bym został, ale strasznie był gryzący dym. Nie no, z papierosów to bym przetrzymał. Linoleum.
Był letni czas, siedziałem nad jeziorem, spotkałem ją nad wodą wieczorem, poczułem, że dziewczynie tej podobam się. Zacząłem więc coś słodko czule wzdychać, wiedziałem to, że miała czym oddychać, myślałem, że znalazłem wreszcie szczęście swe. Nie wiedziałem, że tak oszukam się. Takiego mała to sztuczny biust, a już myślałem, mam dobry gust. Takiego mała i widzę, że ciało do ciała nie zbliży się. O, takiego mała to sztuczny biust, a już myślałem, mam dobry gust.
Ona jest niesamowita. Śliczna, świetnie się z nią gada. I nosi piękne koronkowe majtki.
Ty? Mówiłeś, że cię tylko odwiozła do domu.
Czuję głód emocjonalnego związku. Fajnie jest być z kimś, z kim można sensownie pogadać, kogo można przytulić, ugotować tej osobie kolację.
Człowieku, masz mnie, ja zawsze chętnie opierdolę coś na ciepło.
Chyba mógłbym się w niej zakochać.
Ta pierwsza analiza, proszę, żebyśmy sobie puścili tę akcję, to jest 61 minuta i będzie to akcja Ronaldo i chciałbym, popatrzmy na to tak, wygrał tę sytuację i proszę, za chwileczkę zatrzymamy tu, tak, zatrzymajmy. Proszę popatrzeć, pełna asekuracja zawodników, bo on ma tutaj jeden asekuruje akcję, drugi asekuruje akcję, czyli widzi, że nic nie może się dziać i on tutaj nie da sobie rady. Oni go znają świetnie. I to jest taki moment psychicznej przewagi niby broniących, że oni sobie naprawdę są w przewadze i oni sobie dadzą radę. I teraz popatrzmy, jak ta akcja się skończy. Proszę, tu jest broniących jest 1, 2, 3. 3. I z tyłu jeszcze z tyłu jeszcze jeden jest. Ten w ogóle właściwie nie wiadomo o co chodzi, bo
Jesus, kurwa, ja pierdolę.
To już tutaj. To? Co to jest?
Jak to co, las?
Możesz mi powiedzieć, po chuj mi las?
Jestem Sylwusia.
Sylwusia? Ale Sylwusia to taka mała dziewczyneczka, nie?
Ale słodka i kochana.
Jesteś calutka różowa, z białymi akcentami.
Bo chcę być gwiazdą, jak będę duża.
Jaką gwiazdą?
Dorosła.
Lubisz być w centrum zainteresowania?
Lubię.
Nie peszy cię to? A nie denerwujesz się, że tak patrzą na ciebie?
Mam misiaka.
No to co z tego?
Jakbym się bała albo denerwowała, to się przytulę, już się nie boję.
Ty, Badyla, powiedz mi, jak ty w ogóle do domu doszłeś? Bo jak wychodziłeś, to schodzenie mało wspólnego miało. Słuchaj, inaczej zrobimy. Zrobimy tak. Weźmiesz swoją dziewczynę, jakąś jej koleżankę. Może być Mariola, która to jest? No i wiesz, bierzemy dziewczynę, wsiadamy w auto, idziemy gdzieś za miacho.
Dosięgło cię aż 5 kul, by zadać śmiertelny ból, a wczoraj też nie żyłeś, a uciekłeś. Ty wiesz.
Nie opierdalaj mnie, okej? Nie opierdalam cię. To, co płynie z moich ust, to nie jest opierdol. A co? Konstruktywny krytycyzm.
Bądź z nią ostrożny.
Mam do niej zaufanie.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co. Im teraz kurwa nie miał ręki.
Violence is never the right answer.
Kiedyś kupię nóż i powyżynam wszystkich w koło, kupię nóż.
Jeśli twoje dziecko lubuje się w czarnych kolorach, w strojach moro, to wiedz, że coś się dzieje. Nosi pumpy, pentagramy na portkach, szóstki z umiłowaniem. Wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić.
Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Podobno już drugiego dnia pobytu killer zamordował współwięźnia.
Udusił współwięźnia na stołówce solniczką, znaczy nakrętką, sitkiem.
To znaczy sitkiem czy solniczką?
Denkiem, znaczy no nakrętką z dziurkami.
Gdzie go przenoszą?
No w miejsce odosobnienia.
To znaczy gdzie?
Nie mogę powiedzieć.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Halo?
Ici Szakal.
Kto?
Szakal.
O, cześć Szakal, dobrze, że dzwonisz, bo zaszły pewne zmiany w kontrakcie.
W tym kontrakcie, co tego właśnie wykonałem?
No tak. Co wykonałem? Jak wykonałem? Coś ty tam narobił?
Killer's dead.
Jak to zdech? To znaczy, że tyś go killem?
1, 2, 3.
Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana. Bania u cygana, bania u cygana, hej! Bania u cygana do rana. Bania aż do rana, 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 hej! Bania u cygana do rana. Bania aż do rana, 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 hej! Bania u cygana do rana. Dziś walimy na całość, damy wielką banię. Nie ma czasu na smęty i na dołowanie.
Jest impreza u cygana, my musimy tam być. Można będzie do rana chillować i pić. Ho!
Step by step i już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak jedno lato w roku ja raz zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba dotknąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie.
Jak zrobić krok do przodu, jak wyskok z pół obrotu, stanąć z tyłu czy z przodu, no i pobujać się. Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja Się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Powoli kumam czacze, być może zakozaczę. Już prawie dobrze skaczę, jak bałwan ruszam się. Patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowy w toku. Być może już w tym roku tańczyć nauczę się.
I wy mi pomożecie, tancerza ujrzeć chcecie. Jak papier w toalecie będę kręcił się. Wiedziałem już, że mogę, lecz połamałem nogę. Wszedłem na nową drogę, będę trenował jogę. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę.
Co? Nie no, Bogdan to chyba był zadowolony z imprezy. Przecież wiesz co, no. W zasadzie to po twarzy trudno było poznać, bo ją cały czas trzymał w sedesie.